Samochody zasypane śniegiem. Taki widok to norma w tym tygodniu. Przez intensywne opady i silny mróz Lwów i inne miasta Ukrainy zostały całkowicie sparaliżowane. Na drogi wyjechały piaskarki i pługi, a władze apelują, by bez potrzeby nie wychodzić z domów. Sprzęt odśnieżający i służby komunalne pracują non-stop. Zaangażowani są też prywatni przedsiębiorcy, studenci i wojsko.
Сніг падає дуже тяжко.
Śnieg pada cały czas, więc pracujemy całodobowo na dwie zmiany. Cały sprzęt jest wykorzystywany w stu procentach.
Od ubiegłego tygodnia zamknięte są szkoły i przedszkola. Transport publiczny działa z opóźnieniami. Przez zamiecie śnieżne odwołano niektóre autobusy. W ciągu siedmiu dni we Lwowie spadło prawie dwieście procent miesięcznej normy śniegu.
Під час цих снігопадів
W czasie śnieżyc chodzę pieszo do pracy. Zajmuje mi to około godziny.
часом їжджу на таксі, але переважно пішки.
Z transportem są problemy, dlatego do celu dotrze się szybciej na piechotę.
Opady śniegu z pewnością ucieszyły dzieci. Sanki, lepienie bałwana czy bitwa na śnieżki. Maluchy nie narzekają na brak rozrywek.
Мені подобається зима дуже сильно, тому що багато весі.
Kocham zimę, bo jest dużo śniegu i mogę jeździć na sankach.
Ой.
Zimą też są moje urodziny.
Gorzej mają kierowcy. Wydobycie samochodu spod śniegu w takich warunkach to ogromne wyzwanie. Jeszcze większym wyzwaniem jest wyjazd na ulice, które choć odśnieżone, wciąż są bardzo śliskie.
Це таке двояке, двояке відчуття, тому що з одного боку я водій, і я проклинаю таку зиму.
Mam mieszane uczucia. Jako kierowca przeklinam taką zimę, ale jako narciarz jest przyjemnie jeździć w parku po takim śniegu.
А з іншого
Sytuacja jest skomplikowana, oczywiście dużo tego śniegu padaje, ale ja by nie robiłem z tego jakiegoś wielkiego problemu, to jest rzecz naturalna. Zima jest zima i musi być zimą, trzeba się cieszyć od śniegu, od mroza, no, cieszyć się właśnie życiem, bo już za chwilę będzie wiosna i śniegu nie będzie.
Synoptycy zapowiadają do końca tygodnia temperatury nawet do minus dwudziestu stopni. Na szczęście nie przewidują kolejnych tak dużych opadów śniegu.